I najważniejsze, że tańczymy już od samego rana i słusznie, i fajnie.
A tańczcie z nami, tańczcie z nami.
A co?
No.
No to był taki jeden facet, który tańczył, tańczył, ale wzięli byli i go złapali i już nie tańczy, wyobraźcie sobie.
O Jezu.
Ale złapali go, bo zostawił dokumenty.
Kto taki?
Łódzcy policjanci złapali 43-latka, który okradł sklep i przy okazji sam dał się złapać.
O.
O.
Facet okradał sklep, tak, tu se okradam, okradam, okradam i zgubił w tym sklepie swoje dokumenty. No więc jak łatwo się domyślić, długo go nie szukano. Oczywiście został złapany i teraz grozi mu 10 lat więzienia.
Michczunio.
Ale jak można okraść sklep i zostawić tam dokumenty?
No tak się kończy zabawa, no gdy chcesz być złodziejem i policyjnym informatorem jednocześnie. <laughs> Przepraszam bardzo. Co mi pan tutaj macha? Aha, słuchajcie, dobrze, to
To była szybka kradzież mikrofonu na antenie.
zabrałem mikrofon. Rudy, ale twój...
Słuchajcie, ja bardzo dużo powiedziałem w trakcie tej ciszy, którą mieliście okazję posłyszeć. To właśnie mówiłem wtedy ja. Jarząbek Wacław, trener drugiej klasy, no.
Ale pokaż. Daj mi twój mikrofon. Raz, dwa. Twój taki sam jest taki mój.
Bo ja mam specjalny filtr na mutację.
A wiecie, co się wczoraj w nocy w Warszawie działo?
<laughs> Ojeju, nie mów, nie opowiadaj swojej historii.
Wyobraźcie sobie, że został wysłany pierwszy polski satelita komercyjny w kosmos.
Wow!
Naprawdę.
Naprawdę?
Wystarczy teraz spojrzeć w górę i tak go nie zobaczycie, ale on tam jest.
Kilka tygodni temu byłem na imieninach wujka Kazika.
Jest tam.
I wujek Kazik ze swoim kuzynem, dosyć w późnych godzinach wieczornych, już byli mocno zmęczeni i próbowali naprawiać instalację gazową w jednym z samochodów.
A. LPG, mhm.
I powiem wam szczerze, byli o włos od tego, żeby zostać pierwszymi ludźmi w kosmosie. Drodzy Państwo, jak wiemy, niestety cały świat pochyla się nad katedrą Notre Dame, która niestety uległa zniszczeniu, spłonęła, trwają dochodzenia, jakby jak to się stało.
Smutno.
Najprawdopodobniej po prostu ktoś zapruszył ognie, wiadomo, na budowie nie wszyscy ćwiczą BHP, to nie tak łatwo.
Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja palę przez cały czas. Na okrągło.
Łatwo nie jest tak opluć mikrofon, naprawdę. Pijany, agresywny pasażer autobusu w Chrzanowie właśnie nie chciał wcale opuścić pojazdu. Pan ma 21 lat, przeszkadzał innym pasażerom, więc w końcu z autobusu musieli go wyprowadzić. Kto?
Kto?
Policjanci!
O Jezu,
No.
Ojejkuś.
no.
I teraz najmocniejsze.
Nie mów.
Uwaga. Podczas interwencji delikwent próbował ugryźć policjanta w rękę.
Ola Boga!
<laughs> Nie, proszę pana, nie tak się sprawdza, czy to jest dobry policjant.
Policja to nie miała lekko w te święta, wiecie?
Ojej, czemu, dlaczego?
No bo jak zwykle funkcjonariusze mieli naprawdę kupę roboty.
Ojej.
Znowu złapano wielu pijanych kierowców. Doszło do masy wypadków w ten świąteczny weekend. Ale proszę bardzo, jak on się zaczął! Już w piątek koło Legionowa doszło do zderzenia czterech jadących razem policyjnych motocykli.
I tak, drogie dzieci, działa właśnie efekt domina.
Jesteśmy na posterunku, oczywiście we wtorek 23 kwietnia po świętach 8:38.
A to pech westchnął seler. Jakoś tak to szło, nie?
Tak, jakoś tak.
Seller, western seller.
Mhm.
No właśnie, ale pech to tak naprawdę mało powiedziane, bo jedna z mieszkanek Fałkowa miała chyba jednego z największych pechów, jakie w ogóle można sobie wyobrazić. I to zupełnie serio.
Dawaj, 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 dawaj.
Kobieta bardzo długo oszczędzała pieniądze i trzymała je w takiej specyficznej skarbonce.
Aha.
Udało jej się zaoszczędzić 21 tysięcy złotych.
Okej.
21 tysięcy. Kupa
Jezu.
I te wszystkie oszczędności trzymała w piekarniku.
forsy, no.
Niestety każdy z nas doskonale o tym wie, że pamięć ludzka czasem zawodzi i tym razem zawiodła bardzo, bo pani zwyczajnie zapomniała, gdzie trzyma hajs swojego życia.
<laughs>
Co prawda przypomniała sobie, ale już po odpaleniu gazowego piekarnika, gdy w całym domu było czuć, że pieniądze poszły z dymem.
O Jezuś, o Jezuś. To jedna z niewielu osób, która no poza zdjęciami i numerami telefonów pieniądze również trzymała w chmurze. <laughs>
Ja, jeżeli chodzi o moje dzieciństwo, to miałem skonstruowane takie pudełko na buty, zrobiłem w nim drugie dno. Przeczytałem w takiej gazetce dla dzieci, jak zrobić takie drugie dno i tam ustawiałem, miałem wszystko między jednym a drugim, wszystkie te najstraszniejsze rzeczy, w tym kasetę wideo, wiadomo, też miałem
Uuu.
Z
skitraną.
Oj, oj, oj,
fikołkami, naprawdę?
Nie mogę powiedzieć, z czym była, musiałbym się zabić, wiesz?
oj.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love.
Szok i niedowierzanie w międzyczasie, uwaga, chociaż bardziej szok niż niedowierzanie. To mniej więcej odczuwała właśnie mieszkanka jednego z bloków na warszawskiej Pradze Południe. Kobieta prędko, jak tylko mogła, wezwała Straż Miejską po tym, jak we własnej łazience znalazła kraba.
Aha. Myślałem, że kreta. Kraba, też na K.
To był krab.
No dobra, ale skąd tam ten krab?
No.
Najwidoczniej mężowi nie starczyło na wyjazd do ciepłych krajów, więc robił co mógł, żeby ciepłe kraje sprowadzić do domu.
Na naszym świecie dzieje się naprawdę bardzo dużo.
Mhm.
Są ludzie, którzy nas zaskakują. Chociaż brzmi to kosmicznie, to wyobraźcie sobie, że żyje w Chinach pewien mistrz kung fu, który nauczył się, uwaga, brzmi to naprawdę srogo, nauczył się tryskać wodą z oczu.
Mhm. Jezus.
Jezu, ja to też potrafię przecież. A to, ale serio.
Serio.
No, chyba nie aż tak.
Ale jednym okiem.
Słuchaj, on robi to tak. On bierze szklankę z wodą, siód i potem tryska wodą z oka na odległość prawie 2 metrów, czyli jak mniej więcej od ciebie, no i tu do mnie, o tu.
No, no, no. No, no, no. Okej. A, to ja aż tak... To ja na 2 metry jeszcze nie pojadę, ale serio, no za chwilę wam coś pokażę. No i co, no i co, i co?
No
I on tak cały czas robi, po prostu robi, tak?
i po co mu to?
No, możliwe, że podlewa ogród, no. Bez użycia węża po prostu. <laughs> Tak może być. Ale coś wam pokażę, mogę?
No.
Uwaga, ściągam okular.
No.
Proszę, weź naprawdę ścisz.
No, no, no.
Serio, ja wiem, że to dziwnie... Uwaga.
To był dźwięk Jankesa oka.
Słuchajcie, serio, to robi moje oko i mi się zdarzyło kiedyś, że mi wyleciało coś z oka, serio.
Słuchajcie, jeszcze raz Jankes źle włoży sztuczne oko, to będzie naprawdę nieudany program.